W tej grupie, ja mam na imię Alina, ja w tej grupie się nie opowiadała o swoim rezultacie, to jest mój główny rezultat po używaniu draże. Ja w kampanii APLGO jestem od września, no i przyszłam do kampanii no, na produkt. Tak, właśnie IrinaKovalyova zainteresowała mnie tym produktem, opowiadała, że pewne rzeczy się dzieją. Owszem, ja jej zaufałam, bo ktoś już tu wspomniał o tym, że warto nieraz zaufać osobom, które nam o tym mówią. Ja jej rzeczywiście po prostu zaufałam, już jakiś czas my się znałem. I ja usłyszałam od swoich sponsorów o tym, że najpierw trzeba organizm oczyścić od pasożytów. To się zgadzało z moją koncepcją, ja bardzo dobrze rozumiałam już na ten czas, że właśnie pasożyty to są najczęściej przyczyną wiele, wiele chorób. A moim najważniejszym problemem to była astma, którą <laughs> ja już miałam na ten czas około 30 lat. Kto wie, co to jest astma, to rozumie, jakie to jest przykre nieraz sytuacje, kiedy nie możesz oddychać, kiedy jakiekolwiek przyczyna. Przyczyna może być różna, złe powietrze w Krakowie nagle w nocy, <laughs> dlatego od paru lat zamykałam na noc sobie wszystkie okna szczelne, żeby czasem coś mnie nie zadmuchało i nie obudzić się z uczuciem duszności. Również mogłam odwiedzić kogoś w gościach, okazało się, że oni mają zwierzęta, kotki na przykład, i ja już nie mogłam oddychać, miałam katar, łzawiące oczy. No, przyczyny mogli być różne. Zmiana temperatur też mogła na przykład wywołać u mnie takie duszności, więc życie niezbyt fajne, a ja też niespecjalnie lubiłam używać leków takich, dlatego że też dobrze już znałam na ten czas, jak one też działają. No i rzeczywiście zaczęłam dzięki tym zaleceniom, zaczęłam używać Mels, Alt, Heper. Później po kolei zaczęłam używać całą linijkę produktów kompanii APLGO i powiem Wam, no właśnie to jest ten cud, kiedy pierwsza jesień, pierwsza zima, kiedy ja mogłam żyć spokojnie, bez duszności, odstąpił mi kaszel, który był bardzo uciążliwy. Ten kaszel IrinaKovalyova mnie dobrze znała, to <laughs> ona na ten etap pamięta, jak ja przy tym bardzo mocno kaszlałam.
No i powiem Wam, to właśnie ten cud, że ja pozbyłam się swojej choroby, nie mam teraz duszności, mogę szybciej chodzić, nie mam problemów, kiedy idę, nie oddycham tak jak, <laughs> nie wiem, no bardzo ciężko, więc to jest ogromny dla mnie rezultat.
Okej, kochanie, nie, nie ma problemu. Jutro
No, a poza tym w międzyczasie okazało się jeszcze dzięki detoksu, pozbyłam się kamienia nazębnego, nie miałam go dużo, ale to zawsze przyjemność, kamień po prostu zniknął.
o 20 jest.
No a ostatni rezultat, o którym chcę powiedzieć, bo dla mnie to było fantastyczne, od pewnego czasu zaczęłam używać Beauty. No każda z kobiet oczywiście rozumie, że Beauty to jest produkt dla nas. <laughs> No i to jest, i tego się chce robić. I poszłam, a właśnie zauważyłam, że od parę miesięcy moje włosy się zmieniły. One zrobiły się bardziej puszyste. No i ja mówię, że o, fajnie, właśnie jest ten rezultat, włosy zrobiły mi się puszyste, nie takie przylegające, jak było przed tym. Owszem, mam cienkie włosy. No i byłam ostatnio u fryzjera, ponieważ zdecydowałam się zafarbować swoje siwe włosy. I fryzjerka mówi, o, pani ma bardzo ładne włosy. Ja mówię, wie pani co, nie zawsze takie miałam, ale właśnie od pewnego czasu, dzięki pewnym rzeczom, produktom, które zażywam, moje włosy zrobiły się puszyste. A pani fryzjer mówi tak, wie pani co, oni puszyste, dlatego że u pani zaczęło rosnąć dużo nowych włosów. Dla mnie takie stwierdzenie było szokujące, przyjemne. Nie wiem, czy dobrze nazwała ten proces, ten emocji mych radości, no ale wszyscy rozumiemy, <laughs> że kiedy kobiety mówią, że jej włosy są piękne i ich robi się coraz więcej, a nie mniej, no to jest szczęście. Myślę, że dla mężczyzn też. Właśnie też myślę, że za jakiś czas spróbuję poeksperymentować na mężu z tym beauty. Opowiem oczywiście wam o tych rezultatach.
No co jest brzydki?
Nie, nie, jest piękny, tylko właśnie jeśli chodząc o włosy, zaczęli włosy po prostu opuszczać, bo jest takie przysłowie, nie wiem, czy to polskie, czy w ruskim języku, ale zaraz przypomnę, mówię tak, głupie włosy opuszczają mądrą głowę, coś takiego, nie? No to ja tak uważam, że jego włosy po prostu go zaczęli opuszczać, nie wiem z jakiego powodu, ale właśnie taki eksperyment będę chciała na mężu przeprowadzić za jakiś czas.
Na mądrej głowie głupie włosy nie rosną.
Może albo coś takiego, dziękuję serdecznie. Bardzo wam dziękuję, no tyle chciałam wam powiedzieć.